Fabian Drzyzga po wygranej Polski trzy do jednego ze Słowenią. Pierwsze koty za płoty. Straciliście pierwszego seta, ale dziewięć punktów. Będziecie jechali na turniej rewanżowy do Lublany przypieczętować awans na Mistrzostwa Europy.
Zgadza się. Nie ma, straciliśmy tego seta, ale to nie ma jakby większego znaczenia. Dzisiaj był najtrudniejszy na pewno mecz, bo my też zagraliśmy troszeczkę gorzej, szczególnie w elemencie zagrywki, ale to już jest historia. Zrobiliśmy swoje na tym turnieju i tak powiedziałeś, jedziemy z przewagą, którą trzeba utrzymać. Najlepiej, żebyśmy wygrali też te spotkania wszystkie po, za trzy punkty.
A jadąc do Lublany gracie od razu ze Słoweńcami. To może się nawet stać tak, że wygrywając tam za trzy punkty, to będzie już jakby po zabawie. To jest wasz cel, czy po prostu awans jak najszybszy, czy może wszystkie wygrane mecze?
A to teraz się o tym dowiedziałem, z kim gramy pierwsze spotkanie, bo nie wiedziałem, więc e, to tym bardziej na pewno pojedziemy tam skoncentrowani. Jeśli to pierwsze spotkanie nam ma dać nam od razu awans, to super, ale tak jak mówię, my chcemy tam pojechać i wygrać wszystkie spotkania, nie ma znaczenia, z kim będziemy grać to pierwsze spotkanie.
W tym turnieju w ogóle istotny był styl, w jakim graliście, sposób, w jaki graliście, czy liczy się tylko wynik?
Styl na pewno tak, bo to trzeba po prostu od samego początku już kreować ten styl i budować to, co te systemy, które mają funkcjonować, żeby trybiki te na boisku chodziły automatycznie. Na tą chwilę jest oczywiście też niemożliwe, bo jesteśmy ze sobą powiedzmy trzy tygodnie, ale myślę, że z czasem będzie to coraz lepiej wyglądało. I na tą chwilę też oczywiście styl troszeczkę na bok odchodzi, żeby najważniejsze jest wynik i awans do Mistrzostw Europy.
Trenujesz po nocach wystawy do tyłu do Mariusza Wlazłego?
Nie, bardziej do, <laughs> do przodu, bo tam jest jeszcze gorzej, <laughs> gra jeszcze szybciej.